W Stalowej Woli zaprezentowano końcową koncepcję nowego Placu Piłsudskiego. Będzie to prawdziwy zielony salon miasta tonący w zieleni, między innymi dzięki zachowanemu drzewostanowi i nowym nasadzeniom. To w cieniu drzew mają odpoczywać mieszkańcy, bo zlokalizowane tam będą ciągi spacerowe i rowerowe. Pobyt w części parkowej placu ma umilać ziemny amfiteatr. Ulica pierwszego sierpnia w części placu będzie całkowicie zamknięta. W centrum zlokalizowana będzie fontanna multimedialna, wokół stoliki szachowe, płótna żaglowe jako miejsca chroniące przed słońcem. Będzie też mobilne boisko do streetballu i mobilne lodowisko. Atrakcją placu ma być niespełna siedemdziesięciometrowa wieża widokowa z tarasem na szczycie. Wokół niej powstanie budynek z lokalami usługowymi, gastronomią, palmiarnią, salą konferencyjną i laboratoriami dla młodych. We wszystkich obszarach plac ma być dostosowany dla osób niepełnosprawnych. Nowoczesna infrastruktura w postaci oświetlenia, ławek, urządzeń zabawowych z pewnością dodatkowo podniesie i tak już innowacyjny wymiar tego miejsca. Koszt zadania opiewa na kwotę około czterdziestu milionów złotych, z czego ponad trzydzieści jeden milionów złotych to fundusze pozyskane z Polskiego Ładu.